Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Skorzystałam z okazji, że mamy dzisiaj piękne słońce i postanowiłam nagrać w świetle dziennym. Mam nadzieję, że filmik będzie Wam się dobrze oglądał. Przychodzę do Was na chwilę, bo zaraz mamy święta, Wigilia tuż, tuż. Pewnie jesteście w ferworze przygotowań, tak samo jak my. I z tej okazji chciałabym Wam życzyć, abyście spędzili te święta w gronie rodzinnym, żeby te święta były pełne uśmiechu, radości, żebyście ten rok, który już się kończy, podsumowali na plus. To znaczy, nawet jeżeli w życiu coś nie wyszło, nawet jeżeli popełniliśmy jakieś błędy albo spotkało nas coś przykrego, to żebyśmy pomyśleli, że to wszystko jest po coś i na pewno zdarzy się coś wspaniałego, nie dzieje się nic przez przypadek, więc jeżeli macie teraz trudny okres albo myślicie, że dwa tysiące szesnasty rok był beznadziejny, to ja trzymam za Was kciuki i wierzę, że zaraz wszystko się ułoży, a dwa tysiące siedemnasty rok um, będzie obfitował w same dobre i piękne chwile, chociaż pamiętajcie, że te mniej dobre chwile również są potrzebne, abyśmy naprawdę doceniali to, co w naszym życiu się dobrego dzieje. Także to życzę Wam z całego serca, razem z moim mężem, którego teraz nie ma w domu, ale mm, dołącza się do życzeń, a my, tak jak Wam powiedziałam, jesteśmy w ferworze świątecznym. Niedawno ubraliśmy choinkę, która jest przepiękna, patrzę na nią w tym momencie i po prostu stwierdzam, że to chyba jest najpiękniejsza choinka, jaką mieliśmy w ciągu ostatnich lat, bo to jest pierwsza choinka żywa w naszym domu, w tym miejscu, w którym teraz żyjemy. I jest udekorowana tak, jak mi się to zawsze marzyło, czyli dużo bieli, troszkę czerwieni. Tak bardzo elegancko i nowocześnie, przynajmniej e, tak mi się wydaje, że taka jest nasza e, choinka. Zresztą sami to widzicie, jaka jest e, piękna. Ja już pokazałam na Instagramie e, naszą choinkę, teraz Wam chciałam pokazać, ale ogólnie całe mieszkanie um, delikatnie się przystroiło, um, nie zabrakło gwiazdy betlejemskiej, um, nie zabrakło ozdób w naszym mieszkaniu. E, to wszystko po to, żebyśmy e, czuli tą magię świąt, bo święta to nie tylko stanie nad garami, nie tylko sprzątanie, nie tylko zakupy, Ale przede wszystkim bycie razem, przeżywanie tych pięknych chwil w gronie najbliższych i mam nadzieję, że będziecie wśród najbliższych um, na te święta, a jeżeli nie macie z kim spędzić świąt, to że e, ktoś Was przygarnie do stołu e, wigilijnego, bo moim zdaniem tej nocy nikt nie powinien być sam e, i powinien zaznać tego ciepła i domowej, rodzinnej atmosfery i tego Wam e, serdecznie życzę. Mam nadzieję, że, że tak będzie dla Was. My w tym roku podjęliśmy się wyzwania um, zorganizowania Wigilii u nas, e, w naszej przestrzeni, a mieszkamy w naprawdę małym mieszkanku. Um, to jest wyzwanie i to spore. Przyjeżdża nasza rodzina, więc wspólnie będziemy biesiadować. Już pierogi się ulepiły, barszcz już gotowy. Tak naprawdę dopinamy potrawy i wszystko mamy pod kontrolą, aczkolwiek czasu jak na lekarstwo, więc myślałam, że już nie zdążę do Was pogadać. Udało się, bardzo się z tego cieszę. Uwielbiam święta, nie tylko za te wszystkie lampeczki i ozdóbki, gdzie mamy wszędzie, ale przede wszystkim za to, że odsuwamy trochę problemy i troski na bok, a skupiamy się na tym, żeby być razem, żeby razem spędzić wspaniale czas. Mnie przeraża to, jak bardzo gonimy za rzeczami tak mało ważnymi na co dzień i jak mało spędzamy ze sobą czasu. Jak często rozmawiamy z ludźmi, ale na Messengerze albo wysyłając es em es a, a nie mamy czasu na to, żeby z kimś usiąść, wypić herbatę, przytulić i powiedzieć, jesteś dla mnie ważny. I tego mi naprawdę brakuje, a święta są takim momentem, kiedy sobie to uzmysławiam i mówię sobie, że muszę zmienić to, zmienić to w swoim życiu, żeby trochę odłożyć technologię na bok, um, a skupić się na ludziach. Um, I jeżeli mówimy o jakichś postanowieniach noworocznych, to postaram się, żeby, żeby takie postanowienie być, a nie mieć, e, w nowym roku miało większą wagę, bo ja się sama na tym łapię, że często skupiamy się niestety na rzeczach, które są kompletnie nieistotne, a zapominamy o tym, co jest najważniejsze. Także ja życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Mam nadzieję, że teraz trochę odetchniecie i skupicie się na tym, żeby spędzić czas ze swoimi bliskimi, żeby spędzić też czas trochę sam ze sobą, bo to jest bardzo ważne, żebyśmy e, mieli tą chwilę, żeby usiąść, napić się pysznej zimowej herbaty, e, żeby poczytać książkę i pomyśleć sobie, kurczę, no kocham to życie moje, fajnie jest i chcę, żeby było jak najlepiej.
I tego Wam życzę, tego Wam życzę z całego serca. Dziękuję, że jesteście ze mną kolejny rok. Dziękuję, że dzięki Wam e, uczę się być jak najlepszą wersją samej siebie, bo uwierzcie mi, e, Wasze komentarze bardzo na mnie wpływają i e, nawet te złośliwe, nawet te negatywne e, są w mojej głowie i e, pamiętam o nich, pamiętam e, o tym, co do mnie mówi. Pamiętam o tym, żeby się udoskonalać i żeby iść do przodu, żeby nie stanąć w miejscu i nie powiedzieć sobie, no dobra, już jest super, więc nic więcej nie robię ze sobą, z kanałem, z treścią, którą chcę Wam pokazywać. Także bardzo, bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście. Bardzo dziękuję też tym, którzy zostawiają kciuki do góry, którzy piszą komentarze, którzy mnie wspierają, którzy często więcej widzą niż mm, mówię w filmiku. Bardzo, bardzo dziękuję za Wasze wsparcie, bardzo dziękuję za to, że jesteście na Instagramie, bo e, już jest Was tak dużo, ponad dziesięć tysięcy e, obserwatorów. Zapraszam Was serdecznie na Instagrama. Dziękuję, że jesteście na Facebooku, że możemy em, rozmawiać, że możemy wymieniać się e, swoimi spostrzeżeniami. Bardzo Was też przepraszam za to, że e, czasem nie udaje mi się Wam odpowiedzieć na jakąś wiadomość. Niestety doba ma tylko dwadzieścia cztery godziny, więc e, czasem nie daję rady. Umykają mi pewne kwestie, za co Was bardzo, bardzo przepraszam. Ale bardzo, bardzo Wam dziękuję za każdą wiadomość, za każdy sygnał e, z Waszej strony i za to, że jesteście, bo tego kanału nie byłoby bez Was i jestem Wam ogromnie wdzięczna, dlatego e, gorące życzenia e, płyną prosto z mojego serca do Was i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych filmach, e, że będziecie ze mną, a ja teraz życzę wesołych świąt, e, trzymajcie się ciepło e, i co? Do zobaczenia już niedługo e, i mam nadzieję, że to będzie piękny czas. E, tak, całuję Was serdecznie i do zobaczenia. Pa, pa.